Werset siedemnasty mówi o tym, iż w dniach ostatnich zostanie wylany Duch Święty na wszelkie ciało.
<clears throat> So the Holy Spirit's poured out on all mankind, and it doesn't say here in verse seventeen, your sons and daughters will do miracles.
I dalej ten werset nie mówi o tym, że wasi synowie i córki będą czynić cuda, lecz o tym, że będą prorokować.
No. But it does say here, your sons and daughters will prophesy. And that's another word which is completely mistaken.
I jest to kolejne słowo, które w dzisiejszych czasach jest błędnie odbierane.
In the Old Testament, prophecy was mainly foretelling the future, mainly about the coming of Christ and about things that were going to happen to Israel in the future, et cetera.
W Starym Testamencie proroctwo oznaczało przepowiadanie przyszłości, głównie o przyjściu Jezusa Chrystusa oraz innych faktów przyszłości, które dotyczą Izraela, lecz w Nowym Testamencie proroctwo nie jest już definicją przepowiadania przyszłości.
But in the New Testament, prophecy is not foretelling the future at all. First Corinthians fourteen three says, prophecy is speaking forth the word of God to build up the body of Christ, to encourage and challenge, rebuke, comfort, build up the body of Christ.
W pierwszym liście do Koryntian czternaście trzy Paweł pisze, że proroctwo to jest Słowo Boże, które buduje Kościół Chrystusa do tego, by ich pokrzepiać i pocieszyć, aby ich napominać, wzmacniać i utwierdzać ciało Chrystusa.
You never read of any other uh, type of prophecy in First Corinthians fourteen.
Ten werset nie mówi o innego typu proroctwach.
Now, we do read in the Acts of the Apostles about one man called Agabus, who was rare among the prophets, who did say something about the future.
W dziejach apostolskich czytamy historię Agabusa, który był rzadkością wśród proroków, ponieważ zdarzyło mu się przepowiedzieć coś na temat przyszłości.
In Acts eleven, he said about there's going to be a famine. In Acts twenty-three, he prophesied that uh, Paul would be bound in Jerusalem.
Mówił o tym, że nastanie głód. W dwudziestym trzecim rozdziale mówi o tym, że Paweł będzie uwięziony w Jerozolimie.
But in both those cases, he never told people what to do.
Jednak w obu tych przypadkach nigdy nie mówi o tym, co ludzie mają robić. W nowotestamentowych proroctwach, nawet jeśli ktoś przepowiada przyszłość, to nigdy nie mówi komuś, co ma czynić.
In New Testament prophecy, even if somebody tells the future, he never tells anybody what to do.
Nie powiedział, że kiedy nastanie głód, to macie zbierać i gromadzić pieniądze.
He never said there's a famine, so you fellows should send money.
Nic nie dodawał od siebie i wiedział, kiedy przestać.
No, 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 no. He knew where to stop.
Nie powiedział Pawłowi, że będziesz uwięziony, więc nie idź do Jerozolimy, gdyż świadczyłoby to o tym, że jest fałszywym prorokiem.
He didn't say to Paul, you're going to be bound, so don't go. He never said, so don't go. Then he would have been a false prophet.
Gdyż fałszywi prorocy to ci, którzy mówią ci, co masz robić.
False prophets are those who tell you what to do.
Jest to bardzo prosty przewodnik, który zaświadczy o fałszywych prorokach.
Very simple guideline by which to find out false prophets. You never find a New Testament prophet telling another person what to do.
Nigdy nie znajdziecie w Nowym Testamencie proroka, który powiedział komuś, co ma zrobić.
In the Old Testament, they did.
Lecz w Starym Testamencie widzimy wiele takich przykładów.
The kings would come to the prophets, tell us what to do.
Kiedy to królowie przychodzili do proroków, mówiąc, powiedz nam, co mamy czynić.
Yeah, hang on, he'd say, come back after a couple of days, I'll tell you.
Gdy on mówił, wróć za kilka dni, a powiem ci, czy masz to robić, czy nie masz tego robić.
He'd tell you, you must do this. But there's not a single instance in the New Testament of a person prophesying and telling another person what to do.
Ale nie ma żadnego takiego incydentu w Nowym Testamencie, gdzie ktoś prorokuje nad daną osobą i mówi jej, co ma robić.
If the Christian church had only understood this, they'd have been saved from so many calamities.
Jeżeli chrześcijańskie społeczności potrafiłyby to zrozumieć, to uchroniłyby się od tego typu zwiedzenia.
So many people are being told whom to marry and whom not to marry by self-appointed prophets.
Są ludzie, którzy mówią innym, kiedy mają się ożenić i z kim mają się ożenić.
Where to go, what to do, what house to buy, and what job to take.
Samozwańczy prorocy, którzy mówią, co robić, co kupić, gdzie iść, jaką podjąć pracę.
Christianity is in the Old Testament.
Dzisiejsze chrześcijaństwo opiera się na Starym Testamencie, gdzie wielu fałszywych proroków mówi wam, co robić, jednakże w Nowym Testamencie nie znajdziecie tego typu działań.
These are false prophets, because there is no such prophet today in the New Testament who can tell you what to do. You know why? I'll tell you why.
I powiem wam dlaczego.
Hebrews chapter eight.
W liście do Hebrajczyków, w ósmym rozdziale, werset ósmy. Oto nadchodzą dni, mówi Pan, a zawrę z domem Izraela i z domem Judy przymierze nowe.
He's saying in the days are coming, verse nine, when I will make a new covenant.
W wersecie dziewiątym, nie takie jednak przymierze, jakie zawarłem z ich ojcami.
Hebrews eight, verse eight.
I w wersecie jedenastym, i nikt nie będzie uczył swojego rodaka, ani nikt swojego brata, mówiąc, poznaj Pana, bo wszyscy mnie poznają, od małego aż do wielkiego.
I will make a new covenant. And this will not be like the old covenant, verse nine. Because in this covenant, they, sh- verse eleven, they will not teach everyone his fellow citizen, saying, know the Lord, or know the Lord's will.
Inaczej mówiąc, wszyscy będą znani mi osobiście, od małego, co oznacza małe dzieci, do najwspanialszych świętych. Nawet małe dziecko może poznać Boga osobiście jako Ojca.
All will know me personally. From the least, least means a little child, to the greatest saint.
Dlatego wszyscy mogą prorokować to, o czym mówi drugi rozdział Dzieł Apostolskich w wersecie siedemnastym.
Even the little child
Nie oznacza to, że twoi synowie i córkowie będą prorokować i mówić wszystkim innym, co mają robić.
can know God personally as a father. That's why it says all can prophesy, and that means the sons and daughters, Acts two seventeen.
Tak jak widzimy to w wielu charyzmatycznych kręgach. Wielu ludzi mówi o tym, iż są osoby, które prorokowały im o tym, co mają czynić, co mają robić.
When it says your sons and daughters will prophesy, it doesn't mean they'll go around telling other people what to do, like you see in a lot of charismatic circles.
I wtedy pytam, bracie, czy jesteś pod Starym Przymierzem, czy pod Nowym Przymierzem?
A lot of people say, somebody prophesied over me that this is what I'm going to do.
I nie wierzcie tym wszystkim proroctwom.
I say, brother, are you in the old covenant or the new covenant?
Słowo Boże uczy o tym, że nie mamy pogardzać proroctwami, lecz je osądzać.
And don't believe all these prophecies.
Bardzo wyraźnie w pierwszym liście do Koryntian czternaście jeden.
The Bible says we're not to despise prophesying, but we must judge prophesying.
I wiecie, że możemy mieć całkowicie błędne pojęcie na temat darów duchowych, jeżeli nie pojmiemy znaczenia Nowego Przymierza.
Very clearly, it says that in First Corinthians fourteen. And, uh, you know, we can have a completely wrong understanding of the gifts of the Holy Spirit if we don't understand the new covenant.
I to właśnie staram się przekazać. Inną rzeczą, jaką chciałbym, abyście zobaczyli w Starym Przymierzu, iż bardzo rzadko zdarzało się, że kobieta prorokowała.
That's what I'm trying to say. And the other thing I want you to see is in the Old Testament, it was very rare for a woman to prophesy.
Pojedyncze przypadki takie jak Debora czy Ada w Księdze Jeremiasza, w Księdze Królewskiej czy w Księdze Sędziów.
There were some rare cases like Deborah and Huldah in uh, the book of Jeremiah and um, the book of Kings and um, in the book of Judges.
Jednakże najczęściej prorokiem był mężczyzna. Jednak w Nowym Przymierzu mężczyzna oraz kobieta mogą prorokować. I czym jest owe proroctwo?
But mostly it was men.
Pierwszy Koryntian czternaście trzy mamy to zaznaczone, iż jest to działanie mające na celu budować, pocieszyć i pokrzepić członków zboru.
But in the New Covenant, men and women can prophesy. And what is prophecy?
Jeśli Kościół żyje pod Starym Przymierzem, to nie zezwoli kobiecie do tego, aby dzieliła się czymkolwiek.
First Corinthians fourteen three, they can speak to the edification of the church, to build up, challenge, encourage.
Uważają oni, iż mężczyzna jest lepszy. I takie działania mają miejsce w wielu społecznościach.
When a church lives in the old covenant, they will not allow the women to share anything.
I myślę, że wielu z nas żyło pod Starym Przymierzem od wielu lat. Jakkolwiek nadal wiele społeczności żyje pod Starym Przymierzem.
They think the men are superior. There are multitudes of churches like that.
Nawet nasze zbory myślą, że są pod nowym, lecz są pod Starym Przymierzem. Czy pozwalacie waszym kobietom prorokować?
And I think a lot of us here have been under the old covenant for many years.
Dzięki temu możemy zrozumieć te wszystkie denominacyjne podziały oraz różnice, które dzielą braci poprzez kulturę, w jakich żyją owe społeczności.
In fact, many of our churches live in the old covenant, our own churches. They think they're in the new covenant. They're not. You allow the women to prophesy?
To oddziela nas od wolności w Duchu Świętym.
You know, there we can understand the hang-ups that brethren people have and Pentecostals have and charismatics have.
Myślimy, że jesteśmy wolni, lecz wciąż jest to złudne. Jesteście uwiązani tradycją, tak samo jak byli nią uwiązani faryzeusze.
We have a culture that holds us back from the freedom of the Holy Spirit.
I bardzo ciężko Jezusowi było odciągnąć ludzi od tych tradycji, w których trwali faryzeusze.
We think we are free. We're not free. We're bound by traditions as much as the Pharisees were bound.
I tak samo dzisiaj jest ciężko odciągnąć wielu chrześcijan od tych samych oraz innych tradycji.
And Jesus found it so difficult to deliver people from the tra- traditions of the Pharisees.
I działa to przeciwko całemu Bożemu zamysłowi. Więc zachęcam was, siostry, abyście proklamowały Dzieje apostolskie dwa siedemnaście oraz uczyły się, jak prorokować.
And I tell you, he finds it very difficult with a lot of Christians today. So what suffers? God's work suffers. So I want to encourage you, sisters, to claim Acts two seventeen and learn to prophesy.
Jedyną rzeczą, jaką zabrania Słowo Boże, jest to, aby siostry nie nauczały, by miały autorytet, czy też były członkiniami starszyzny zboru.
The only thing the Bible forbids that a woman can't do is to teach and to have authority, to have a position as an elder.
Nauczania są autorytatywne.
Teaching is authoritative.
Czyli dla przykładu to, co właśnie robię teraz.
It's like what I'm doing right now.
Dar nauczania czy proroctwa to zupełnie dwa różne dary.
Prophesying is different from teaching. They're two completely different gifts.
Proroctwo ma na celu zachęcać i budować ludzi. Nauczanie zaś jest autorytatywne, dające kierunek Kościołowi.
Prophesying is to encourage people, to build them up. Teaching is authoritative, giving direction to the church.
Starszyzna wyznacza kierunek, w którym zmierza Kościół. Jesteś błogosławionym facetem, jeżeli masz żonę, która jest prorokinią.
Eldership is giving direction to the church.
Przykro mi jest jednak z tego powodu, że są mężowie, którzy starają się zamknąć usta swoim żonom, prorokiniom oraz uniemożliwiają im tego, aby miały wolną rękę do proroctw.
You're a blessed husband if you got a woman, if you got a wife who can prophesy. I feel sorry for a husband who shuts his wife's mouth and prevents her from prophesying.
Przez to staniesz się przegranym.
You're, you're going to be the loser.
Mogę to jasno powiedzieć, że staniesz się, przez to odwracasz się w pięćdziesięciu procentach od swojego życia, które nadał ci Bóg, ponieważ Pan daje ci kogoś do prorokowania, lecz ty nie chcesz słuchać.
I would say that. You are going to be the loser. fifty percent of your life will be cut off from direction from the Lord because God gave you somebody to prophesy, you won't listen
Przez kulturę i tradycję. Wracając do dzieł apostolskich, i będą prorokowali synowie wasi i córki wasze, młodzieńcy wasi widzenia mieć będą, a starcy sny.
because of culture and tradition. Your sons and daughters will prophesy, your young men will see visions, the old men will dream dreams.
Ten werset rozumiem jako to, że Bóg przemawia do nas w ponadnaturalny sposób i wiem, że jest różnica pomiędzy snami a wizjami.
Now, I understand that to mean that God will speak to us through supernatural means.
Kiedy to Bóg przemawia do nas, kiedy nasz umysł jest w stanie spoczynku, w ponadnaturalny sposób, ostrzega nas, tak jak czytamy o tym w Księdze Mateusza, gdzie w pierwszych dwóch wersetach ostrzega, aby nie szli tam lub nie robili tego poprzez sny.
I don't think there's much difference between dreams and visions. The point is they, that God can speak to us when our minds are sort of
I musimy być gotowi na to, żeby być na to otwarci i przyjmować to.
um, resting in a supernatural way, warning us.
To są właśnie te błogosławieństwa Ducha Świętego, które spoczywają na was.
You read right in the big book, book of Matthew, in the first two chapters, how God warned people, don't go that way, don't go that way through a dream.
I w wersecie osiemnastym mówi o tym, iż moje córki i moi synowie będą prorokować. I dlaczego werset siedemnasty i osiemnasty mówi o tym tak wyraźnie, że kobiety będą prorokować, ponieważ chce złamać tradycję, która spoczywa na naszych społecznościach.
And we must be open to that. These are some of the blessings including the Holy Spirit. And again it says, verse eighteen, I tell you, my men and women, verse eighteen, will prophesy.
Lecz nie jest to skuteczne, ponieważ my tego nie przyjmujemy. Tylko zachęcam was wszystkich, otwórzcie swoje serca na Ducha Świętego i bądźcie gotowi przyjąć to, co ma dla was, tak aby pobłogosławić i zbudować Kościół.
Why in the world does God say that twice in verse seventeen and verse eighteen? The women will prophesy, the women will prophesy. God's trying to break this power of tradition, but he doesn't succeed with many people.
Nie mów tak, że jesteś tylko kobietą. Jeżeli chcesz być kobietą pod Starym Przymierzem, to bądź. Ale wiedz, że będziesz mile przyjęta do Nowego Przymierza.
That's why I've always encouraged you folks.
Oczywiście, jeżeli chcesz, ponieważ Bóg nikogo nie zmusza.
Be open. Let the Holy Spirit come upon you and put something on your heart that can bless the church.
Wiecie, że Bóg nikogo nie przymusza do tego, aby chciał iść do nieba. Powiedz mi więc, co jest ważniejsze?
No, don't say I'm a woman.
Pójście do nieba czy prorokowanie?
Well, if you're an old covenant woman, okay.
Pewnie wiesz, że pójście do nieba jest ważniejsze.
But you're welcome to enter the new covenant if you want to.
Lecz Bóg nikomu nic nie wciska na siłę.
God won't force anybody.
Nikogo na ziemi nie będzie przymuszać do tego, aby, aby prorokował.
Do you know that God doesn't even force people to go to heaven? Tell me, which is more important?
Nie złapie cię i nie powie ci, dawaj bracie, musisz prorokować.
To go to heaven or to prophesy?
Musisz być otwarty na to, aby chcieć iść do nieba.
Well, you surely know. To go to heaven is more important.
Musisz być podatny na to, aby prorokować.
But God doesn't even force people to go to heaven.
Jeśli pojawią się osoby w twojej społeczności, które zakażą ci to czynić, módl się do Boga, aby dał ci inne możliwości, inną społeczność gdzieś indziej.
<laughs> Where in the world is going to force you to prophesy? He's not going to catch you by the leg and say, come on, prophesy. You got to be open to go to heaven. You got to be open to prophesy.
W ten sposób twój Kościół przegapi błogosławieństw, a ktoś inny je otrzyma, gdy ktoś odwiedzi twój dom lub ty kogoś innego odwiedzisz.
And if the people in your church don't allow you to do that, you pray that God will give you other openings somewhere else.
Może to ty jesteś tym, który utrudnia jakiejś prorokini działania.
Your church will miss the blessing, but you can be a blessing somewhere else when You visit somebody's home or somebody visits your home, you can bless them.
Wierzę, że wszyscy powinniśmy być na to otwarci, gdyż jest to jedna z wielu rzeczy, które przeoczamy w Nowym Przymierzu.
You, you can't be hindered. You can't keep a good woman down.
Oczywiście jest pewna grupa ludzi, którzy całkowicie idą w ekstremum, wychodzą całkowicie poza skalę układów współrzędnych.
I believe we really need to be open. It's one of the things in the New Covenant where many people have missed out.
Tak i w kościołach mamy wiele kobiet jako pastorów oraz kobiet jako liderów oraz kobiet nauczających Słowa Bożego lub innych podobnych wypaczeń.
And of course, some have gone to an extreme. They've gone right off on a tangent. And we have women pastors and leaders and Bible teachers and all that type of stuff.
Całkowite skrajności.
That's one extreme.